So let's get down to it then, shall we?
Przejdźmy więc do sedna sprawy. Te informacje są powszechnie uważane za prawdziwe.
This is apparently the truth of our world.
Żyjemy na sferycznej planecie zwanej Ziemia, obracającej się z prędkością tysięcy kilometrów na godzinę, nachylonej pod kątem 23,4 stopnia.
We live on a spherical planet called Earth, spinning at 1,000 miles an hour on a 23.4 degree tilt. Now, I always thought it was 23.5 degrees, but as I researched into this, I found it was actually 23.4.
Zawsze myślałem, że wartość ta wynosi 23,5 stopnia. Jeśli poszukać dokładnie, dowiemy się, że jest to 23,4 stopnia.
That's 23.4 degrees away from vertical.
23,4 stopnia odchyłu od pozycji pionowej.
Funnily enough, that leaves 66.6 degrees away from the horizontal.
To pozostawia 66,6 stopnia od położenia poziomego.
Interesting.
Ciekawostka.
So anyway, we're orbiting an ordinary star that is apparently 93 million miles away.
Krążymy wokół przeciętnej gwiazdy oddalonej o 93 miliony kilometrów.
The Sun itself is embedded in a galaxy of 100 billion stars, and that galaxy is one of trillions and trillions in an infinite and expanding void.
Słońce jest zawieszone w galaktyce złożonej ze 100 miliardów gwiazd, będącej jedną z bilionów galaktyk w nieskończonej, rozciągającej się próżni. W bezmiarze tej próżni.
And in the midst of that void, we are just an insignificant and unimportant microbe that arrived here by accident, crawling around on a speck of dust.
Jesteśmy nic nieznaczącymi, drobnymi mikroorganizmami, które znalazły się na Ziemi dzięki serii zbiegów okoliczności i powstaliśmy w zasadzie z gwiezdnego pyłu.
I know what you're thinking.
Wiem, co pomyśleliście.
Oh dear, he's turned into one of those flat earth people.
Brzmi jak ktoś zaślepiony ideą płaskiego świata. Gdybyś jednak kiedyś zechciał odkryć prawdę leżącą za którąkolwiek z teorii spiskowych,
But if you've ever discovered the truth behind all those theories that have been labelled as conspiracy theories, you've been willing to set aside your preconceptions of the world to be able to accept a new and often terrifying version.
podjął wysiłek i odsunął na bok swoje przekonania na temat świata, spróbował zrozumieć inną, być może przerażającą wersję. W tym filmie o to chodzi, więc proszę poświęć mi chwilę.
This is no different, so please bear with me.
Pierwszą rzeczą, jaką powiedzą ludzie, to jasne, że żyjemy na sferycznej planecie.
The first thing that people will automatically say is, of course we live on a spherical Earth. We got the photographic evidence, haven't we?
Mamy nawet fotograficzną dokumentację.
Well, strangely enough, when you try and search for a picture of Earth from space, you'll find surprisingly few of them.
Kiedy spróbujemy wyszukać zdjęcia Ziemi z kosmosu, okaże się, że jest ich zaskakująco niewiele.
In fact, all of them, including this one, this is from NASA, it's called the Big Blue Marble.
Wszystkie z nich, włącznie z widocznym tutaj, zdjęcie ze strony NASA. Nazwano je Wielka Niebieska Piłeczka.
All of them are composites.
Wszystkie z nich są kompozytami. NASA nie stara się nawet ukrywać, że są to kompozycje graficzne, czy też obrazy wygenerowane komputerowo lub opracowane w Photoshopie.
NASA will freely admit to them being composite images or CGI or Photoshop. There's only one image that NASA will claim was shot from space, and it's this one.
Jest tylko jedno zdjęcie, które NASA deklaruje jako autentyczne zdjęcie Ziemi. Jest widoczne na zdjęciu.
It's apparently shot from Apollo 17.
Pochodzi rzekomo z misji Apollo 17. Wszystkie zdjęcia mają pewne wady.
But all of these images have problems.
Po pierwsze, naukowcy twierdzą, że w związku z ruchem obrotowym siły odśrodkowe wybrzuszają Ziemię w okolicy równika.
First of all, the scientists will tell you that because the Earth is spinning, centrifugal forces will force the equator to bulge out as it's spinning. So the Earth is more of an oblate spheroid.
Ziemia przypomina więc kształtem spłaszczoną sferoidę.
But funny enough, all the images from space, supposedly, are perfect spheres.
Wszystkie przedstawione zdjęcia przedstawiają jednak doskonałe sfery.
Also, one thing I noticed is that the colours of continents and the sea itself, they're very vivid.
Rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jest kolor wód i kontynentów. Barwy są bardzo jaskrawe, na co byśmy nie patrzyli z dystansu.
Now, when you look at anything at a distance, maybe if you look at some hills at a distance of 3 or 4 miles, you'll see that the colours are kind of washed out somewhat because of the atmosphere.
Choćby wzgórza oddalone o kilka kilometrów. Kolory są lekko zamazane. Tak działa atmosfera.
If you see mountains further off in the distance, the dark colours are washed out even more because of the influence of the atmosphere.
Kiedy spojrzymy na góry z jeszcze większej odległości, tracą całą głębię kolorów i ciemnie. Taki wpływ ma na nie atmosfera. Jak to możliwe, że na rzekomych zdjęciach Ziemi barwy są tak nasycone, pomimo kilometrów atmosfery?
So how can it be that you get these very vivid, striking colours through miles of atmosphere?
Nie znam wytłumaczenia.
I can't explain it. The other strange thing about this supposed shot of Earth from space is that the continents actually appear to match the Mercator rather than the Peters projection map.
Następne wątpliwości wzbudza fakt, że kontynenty zdają się odpowiadać odwzorowaniu Mercatora bardziej niż projekcji Petersa. Jeśli nie wiecie, na czym polega różnica, zamieszczam krótki film.
Now, if you don't know the difference, here's a little video to explain it.
Zaczynamy? Tak. Chcemy, żeby prezydent Bartlet prowadził zdecydowaną politykę legislacyjną i żeby nauka geografii w każdej szkole publicznej w Ameryce opierała się na projekcji Petersa zamiast klasycznego Mercatora.
Plain and simple. We'd like President Bartlet to aggressively support legislation that would make it mandatory for every public school in America to teach geography using the Peters projection map instead of the traditional Mercator. Give me $200 and have it done.
Dajcie $200 i będzie załatwione.
Really?
Doprawdy?
No.
Nie.
Why are we changing maps?
Dlaczego zmieniamy mapy?
Because CJ, the Mercator projection has fostered European imperialist attitudes for centuries and created ethnic bias against the third world.
Odwzorowanie Mercatora przyjęło imperialistycznym zapędem Europy. Przez wieki doprowadziło do wielu uprzedzeń względem trzeciego świata.
Really?
Doprawdy niemiecki geograf Mercator opracował tę mapę w 1569 roku jako narzędzie nawigacyjne dla europejskich żeglarzy.
The German cartographer Mercator originally designed this map in 1569 as a navigational tool for European sailors. The map enlarges areas of the poles to create straight lines of constant bearing or geographic direction.
Mapa wyolbrzymia obszary na biegunach, dzięki czemu linie współrzędnych ułatwiają ustalenie kierunku geograficznego.
So it makes it easier to cross an ocean.
But
Łatwiej jest
Yes.
it distorts the relative size of nations and continents.
pokonać ocean, ale to zniekształca względną wielkość państw i kontynentów.
Are you saying the map is wrong?
Twierdzicie, że mapa zawiera błędy? Tak, droga pani, proszę spojrzeć na Grenlandię.
Dear, yes. Look at Greenland.
Okay.
Now look at Africa.
A teraz na Afrykę.
Okay.
Wygląda to tak, jakby te lądy były podobne pod
The two land masses appear to be roughly the same size.
Yes.
względem wielkości.
It'll blow your mind if I told you that Africa is in reality 14 times larger.
Niech pani nie zdziwi, że Afryka jest 14 razy większa od Grenlandii. Tutaj mamy Europę większą niż Ameryka Południowa, podczas gdy mając 17,9 miliona kilometrów kwadratowych Ameryka jest prawie dwukrotnie większa do Europy.
Yes. Here we have Europe drawn considerably larger than South America, when at 6.9 million square miles, South America is almost double the size of Europe's 3.8 million.
Alaska wygląda na 3 razy większą od Meksyku.
Alaska appears 3 times as large as Mexico, and Mexico is larger by 0.1 million square miles.
Meksyk jest jednak większy o 0,25 miliona kilometrów kwadratowych. Niemcy umieszczone są pośrodku, rzeczywiście są daleko na północ.
Germany appears in the middle of the map, but it's in the northernmost quarter of the Earth.
Wait, wait.
Chwila, względna wielkość to jedna sprawa, ale chcecie mi powiedzieć, że Niemcy nie są tam, gdzie myślimy, że są?
Relative size is one thing, but you're telling me that Germany isn't where we think it is? Nothing is where you think it is.
Nic nie jest tam, gdzie myślicie.
Where is it?
To gdzie? Cieszę się, że pani pyta.
Glad you asked. The Peters projection.
Projekcja Petersa
It has fidelity of axis.
wiernie odwzorowuje oś.
Fidelity of position.
Pozycja też odwzorowana jest wiernie.
East-west lines are parallel and intersect north-south axes at right angles.
Południki i równoleżniki przecinają się pod kątem prostym. Co to jest?
What the hell is that?
Miejsce, gdzie spędziła pani całe życie.
It's where you've been living this whole time.
Możemy przejść dalej.
Should we continue?
Uh-huh.
So, you're probably wondering what all of this has to do with social equality.
Pewnie zastanawiacie się, co to ma wspólnego z rzeczywistością społeczną. Nie, zastanawiam się, gdzie tak naprawdę leży Francja.
No, I'm wondering where France really is. Guys, we want to thank you very much for coming in.
Bardzo chcemy wam podziękować.
Hang on.
Poczekaj, doprowadźmy to do końca.
Let us finish.
Jakie mapy mają związek z równością społeczną?
Do maps have to do with social equality, you ask? She asked. Salvatore Natoli of the National Council for Social Studies argues, in our society we unconsciously equate size with importance and even power.
Salvatore Natoli, socjolog, stwierdza: w społeczeństwie nieświadomie utożsamiamy wielkość z tym, co jest ważne, kto ma władzę, a kto nie. Jeszcze się zobaczymy, Toby.
I'm going to check you out.
Go.
Jak zrobię musical o mapach, daj znać.
These guys try to break it in on that map, you'll call me, right?
Probably not.
Mapy trzeciego świata są zepchnięte na margines.
The third world countries are misrepresented. They're likely to be valued less.
Powinno się je inaczej przedstawiać. Mapa Mercatora gloryfikuje cywilizację Zachodu, kiedy północ mamy na górze, a południe na dole.
Mercator maps exaggerate the importance of Western civilization. The top of the map is given to the northern hemisphere, and the bottom is given to the southern.
Ludzie nabierają przeświadczenia, że jedni są górą, a drudzy są na dole.
People tend to adopt top and bottom
But wait, how? Where else could you put the northern hemisphere but on the top?
Chyba nie zmienicie ze sobą półkul.
On the bottom. How?
like this.
Yeah, but you can't do that.
Nie możecie tak zrobić.
Why not?
Czemu nie? To mnie przeraża.
Because it's freaking me out.
So the Mercator map was designed as a navigation aid, but the Peters projection map is a more accurate rendering of what the continents look like.
Tak więc mapa Mercatora powstała z myślą o nawigacji. Ale to projekcja Petersa lepiej odwzorowuje prawdziwy wygląd kontynentów.
So why then do all the images of Earth from space show the Mercator map?
Dlaczego więc te wszystkie odzwierciedlenia Ziemi wyglądają jak mapy Mercatora?
I guess that's because that's what we're used to.
Może dlatego, że do takich jesteśmy przyzwyczajeni. Nawet jedyne odzwierciedlenie pokazywane światu jako fotografia Ziemi stoi pod znakiem zapytania.
Even the one image that's claimed to be an actual photograph of Earth from space is called into question, simply because of a film that was released accidentally by NASA of Apollo 11 faking the very first picture of Earth from space.
Wątpliwości podsyca film NASA, przypadkiem opublikowany, pokazujący misję Apollo 11, fałszującą moment fotografowania Ziemi z kosmosu.
So let's have a look at that video.
Spójrzmy na niego. Oto stara taśma nieprzeznaczona do publikacji.
An old reel received by mistake. It contains the raw or unedited footage of the crew of Apollo 11, Michael Collins, Edwin Aldrin Jr., Neil Armstrong, staging part of their mission for nearly an hour in living color, with exceptionally clear behind-the-scenes audio of conversations discussing the techniques used to achieve a disingenuous picture depicting the Earth at a distance, in order to falsely demonstrate their far journey from it and their ability to survive passing through the Van Allen radiation belts.
Zawiera fragment niepełnego nagrania ekipy Apollo 11 w składzie Michael Collins, Edwin Aldrin i Neil Armstrong, nagrywani w swojej maszynie przez prawie godzinę przez kolorową taśmę. W tle jest wyraźny głos. Rozmowa dotyczy techniki, jakiej mają użyć, aby sfingować zdjęcie Ziemi, tak aby wyglądało na zrobione z odległości. Dzięki temu będzie można zmanipulować tak daleką podróż od niej i pokazać, że można przetrwać w warunkach pasa radiacyjnego Van Allena. Nie ulega wątpliwości, że te przygotowania były czynione w jakimś celu.
It cannot be misconstrued that this staging was done for some other reason, for the reel itself is slated and dated July 18th, 19th, and 20th, 1969, the very days of the mission when they were said to be approaching to achieve lunar orbit.
Taśma jest opisana datami i innymi informacjami. 18, 19 i 20 lipca 1969 roku. Jest to ten sam dzień, w którym podobno, że człowiek zbliżył się i zdobył orbitę Księżyca. Miejcie na uwadze, że tylko wybrane 20 sekund tego nagrania było przeznaczone do publicznej transmisji, a rozmowy na temat oszustwa uważane były za prywatne.
Understand, too, that only about 20 seconds of this raw footage was ever broadcast to the public, and these conversations discussing their deception were believed to be private.
Do czasu, aż wypłynęły.
Until now. Here they discuss that these television transmissions were in fact not broadcast live as everyone believed.
Słychać tutaj, jak wzmiankują, że nagranie nie jest prowadzone na żywo. Wbrew oficjalnym zapewnieniom, zostały zawczasu nagrane i edytowane do późniejszego odtwarzania.
They were first screened and edited for playback later.
Dobra, Neil, chcemy narracji w taki sposób, żebyśmy potem mogli skorelować ją z tym, co widzimy.
Here they discuss the fact that they have turned out the lights and have blocked out sunlight from entering the spacecraft through the other windows, as to not cause any reflected light to fall onto the spacecraft's wall in the foreground.
Następnie omówiony jest fakt, że wyłączyli światła i zasłonili przed światłem słonecznym wnętrze kadłuba, żeby nie wpadało do środka oknami i nie powodowało odblasków na ścianach i tle statku. Bardzo dobrze, ograniczyliśmy słońce od innych okien. Tylko okno numer 1 jest eksponowane. Nic się nie odbija.
The reason this was done is so that the truth of the matter would not be revealed.
Zrobiono to po to, żeby prawda się nie wydała. Dzięki temu rząd mógł wzbudzić w tobie wiarę, że oglądasz Ziemię z perspektywy statku kosmicznego latającego w kosmosie.
It is this. Though the federal government would have you believe that this is a view of Earth from a distance out of the spacecraft's window as it nears the moon, it is not.
Jednak tak nie jest. Tak naprawdę z całkowitą premedytacją umieszczono kamerę z tyłu wehikułu i ustawiono obiektyw na okrągłe okienko na pierwszym planie.
What they have ingeniously done is placed the camera at the back of the spacecraft and centered the lens on a circular window in the foreground, outside of which it is completely filled with the Earth in low orbit.
Okienko jest całe wypełnione widokiem Ziemi na niskiej orbicie.
The circumference of the window then appears to be the diameter of the Earth at a distance, with the darkened walls of the spacecraft appearing to be the blackness of space around it.
Przestrzeń okienka ma odpowiadać autentycznemu rozmiarowi Ziemi, widzianemu z dystansu, podczas gdy przyciemnione ściany wehikułu mają imitować ciemnie kosmosu.
That is why they wanted the interior dark and blocked out the sun from air or windows.
Dlatego tak bardzo zależało im na utrzymaniu wnętrza w cieniu i polecono zasłonić inne okna. Nagranie pokazuje okienko, prawdopodobnie grube na 5 cm na dole.
Here you can see the excluded window, probably 2 inches thick at the bottom.
Światło z Ziemi dociera pod dolnym kątem.
This is because the earthshine is coming in at a downward angle.
Zmiana kąta względem okna sprawia, że Ziemia traci regularne kształty.
It also causes the Earth to appear to be an irregularly shaped circle, for you are seeing the outside of the window at the bottom and the inside of the window at the top, which together form two different sized halves of a circle.
Górna połowa okna i dolna połowa okna razem tworzą dwie różnej wielkości połowy okna. To ujęcie nie zostało nigdy użyte.
Subsequently, this take was never used. As they perfected the shot, a crescent-shaped piece of black material was inset slightly into the window to create the illusion of the Earth's terminator line, dividing night and day.
Kiedy udało się już dostroić obraz, kawałek ciemnego materiału w kształcie półksiężyca został wsunięty do okienka. Uzyskano w ten sposób efekt podziału na dzień i noc.
It is uncannily convincing.
Wyglądało bardzo przekonująco. W trakcie tego fragmentu, który miał potem zostać edytowany i opublikowany na cały świat, oznaczonego datą 18 lipca 1969 roku, Neil Armstrong dyskwalifikuje siebie, mówiąc, że znajduje się 130 tysięcy mil kilometrów od Ziemi.
During this segment, intended to be edited and played back later for the worldwide television audience, dated July 18, 1969, Neil Armstrong condemns himself as he states that he is 130,000 miles out, or halfway to the moon, as the NASA flight log also states on this date, when he is in reality in low Earth orbit of a few hundred miles.
Innymi słowy, w połowie drogi na Księżyc. Dziennik lotów NASA potwierdza te liczby. Rzeczywiście znajduje się na niskiej orbicie Ziemi, być może kilkuset kilometrów. Apollo 11 melduje się z odległości około 130 tysięcy mil.
Here, during another segment, also intended to air after review, Neil Armstrong forcefully explains to the viewers how the shot is obtained by putting the camera's lens to the window's glass, as it would have to be if they were the claimed distance away from the Earth.
W trakcie kolejnego fragmentu, także przeznaczonego do reedycji i publikacji, Neil Armstrong stanowczo zwraca się do widzów, mówiąc, jak powstawało to ujęcie, poprzez przyłożenie kamery bezpośrednio do szyby. Tak należałoby zrobić, gdyby odległość od Ziemi faktycznie była tak duża. Mamy tylko jedno okno z widokiem na Ziemię.
I jest całe wypełnione przez kamerę. Gdyby jednak okno było całe wypełnione kamerą, to ramię astronauty nie mogłoby znaleźć się pomiędzy nimi.
If the window was completely filled up with a TV camera, as he states, and an astronaut's arm would not be able to get between the camera and the window, as it obviously does here in this outtake.
Widać, że tak się jednak dzieje na tym ujęciu. Południowa Ameryka znika za terminatorem. Albo za cieniem. Można również zauważyć, jak operator kamery zareagował na pomyłkę, próbując przechylić kamerę.
You can also notice how the astronaut operating the camera reacted to the mistake by attempting to pan away from it.
Oto moment, który nie miał być wcale nagrany.
This is a segment that they believed wasn't even being recorded, much less suitable for broadcast, for the lens was being zoomed out and the scene was being changed to that of an interior of the astronauts at work, and apparently the stop button popped back up on the recorder without notice.
Raczej nie nadający się do opublikowania, w którym obiektyw został oddalony, wyzumowany, umożliwiając zobaczenie astronautów pracujących w środku. Najwyraźniej przycisk stop odskoczył, czego nie zauważył operator.
Here is the diffused work light that they used to see camera controls, but not throw light onto the spacecraft's wall.
Widać światełko, którego operator używa do oświetlenia przycisków. Jest tak słabe, że nie odbija się od ścian. Tutaj widać, jak ściągają półksiężycowatą zakładkę z okna.
Here they remove part of the crescent insert.
Wreszcie światło zostaje przywrócone.
Finally, the iris is opened up. See the real location of the camera and the very bright and here, Earth out the window.
Prawdziwa lokacja kamery staje się widoczna, jak i jaśniejąca ziemia na zewnątrz.
Here is the slate for the 19th of July, and the same shot of trickery on the 19th of July, and then the 20th, and the same misleading shot on the 20th.
Oto protokół z 19 lipca i dowód w postaci ujęcia. Protokół na 20 lipca. To samo ujęcie będące dowodem podróży. Wieczorem tego samego dnia ogłoszono, że człowiek jest na Księżycu.
Later that evening, they were said to be walking on the moon.
Jak to możliwe, skoro byli oni na orbicie ziemskiej?
How can this be when they were in Earth orbit only 9 hours earlier, and the moon is some 3 days' journey?
Raptem 9 godzin wcześniej, a Księżyc jest w odległości 3 dni lotu?
And you can see the full sequence of a documentary called A Funny Thing Happened on the Way to the Moon.
Była to kompletna sekwencja z filmu dokumentalnego. Coś śmiesznego przytrafiło się w drodze na Księżyc.
That's one that I highly recommend you have a look at.
Polecam zobaczyć. A co do fotograficznej dokumentacji kulistości Ziemi,
But as for photographic evidence of a globe Earth, nope, it doesn't exist.
nie istnieje coś takiego.
Now let's take a look at Earth's supposed curvature.
Przyjrzyjmy się teraz krzywiźnie Ziemi.
Many people point to Felix Baumgartner's recent record-breaking freefall jump and point to this picture in particular.
Wiele osób wskazuje na Felixa Baumgartnera i jego rekordowy skok spadochronowy oraz zdjęcie będące dowodem wyczynu.
It clearly shows the curvature of the Earth, but let's take a closer look at it.
Wyraźnie pokazuje zakrzywienie horyzontu, ale przyjrzyjmy się zdjęciu.
Well, it's quite obvious that the fisheye lens is used here.
Jest całkiem oczywiste, że użyto tu obiektywu rybie oko.
If you look at the shape of the capsule itself, those are usually built with fairly straight lines, and you can see the lines are very curved on the edge of this capsule.
Kształt samej kapsuły, która w rzeczywistości oparta jest na prostych krawędziach. Na zdjęciu jest mocno zaokrąglona.
He took off from New Mexico, and the surface of the Earth looks like, well, it's one big large landmass, and that's New Mexico.
Wystartował z Nowego Meksyku, południowy zachód USA, a mimo to na zdjęciu widać wielkie połacie lądu. A ma to być Nowy Meksyk. Nie wiedziałem, że stan Nowy Meksyk zajmuje taki kawał ziemi.
I didn't realize that New Mexico took up so much of the Earth.
To oczywiste, że użyto rybiego oka.
It's clearly a fisheye lens.